Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niterus, ale to już pewnie wiecie. Ale czego nie wiecie, to że dziś ruszamy dalej z naszym Pokemon Soul Silver. Jeżeli pamiętacie, w ostatnim odcinku <laughs> tak naprawdę wystartowaliśmy i więcej zrobiliśmy, oto nasza pierwsza walka w świecie Pokemon. To zaskakujące, co będziemy tutaj robić. Oczywiście wszystkie takie walki później będę wycinał, bo to jest nudne, ale użyjemy Tackle! I prawie zabraliśmy 1/4 życia PJ-owi. Na drugim PJ odpowiedział Tackle. My wybierzemy Tackle i zeszliśmy poniżej 3/4 życia. Ten PJ nie ma z nami szans, ale on również kontratakuje przy użyciu Tackle. Ale co zrobi Tabasco? Tabasco użyje Tackle i powali przeciwnika. Tak! Nasz cudowny Tabasco wygrał! Okej, więc w ostatnim odcinku zaczęliśmy, przeszliśmy, zostaliśmy wysłani przez profesora Elma do pana Pokemon. Zostaliśmy wysłani, ażeby odebrać od niego jajko Pokemon. Więc tam teraz zmierzamy, cali dzielni. Cześć, jak tam się trzymasz? Jeżeli tam twoje Pokemony nie są słabe, nasze nigdy nie są słabe, one mają double fuel i cyber blasta, czy jak tam, double blasta, siła, yeah, stejki. Tak, więc nasza cudowna ognista Fredka ciągnie się za nami. No to nie jest Fredka, to jest jakieś inne badziewie. <gasps> Tabasco dostał poziom! Prawie bym wam zapomniał powiedzieć, ale szósty poziom to nie przelewki. Dostaliśmy też cudowny nowy atak o nazwie Smoke Screen, czyli zasłona dymna, którego użycie zmniejsza celność ataków przeciwnika. Ale ruszajmy dalej do... Ojejku, ile tych Pokemonów tutaj jest? Ruszajmy dalej, dalej, ruszajmy. Musimy sobie niestety uleczyć po naszej ostatniej bitwie Tabasco, ponieważ jak widzicie mocno ucierpiał, ale to nieważne, to nieważne. Ważne jest to, że musimy zacząć wreszcie naszą przygodę, bo mnie zlinczujecie, kochani, ja też bym sam siebie zlinczował. To, co przed nami, to jest drzewko Apricornu. Na razie go nie użyjemy, bo zaraz zresztą... Bo nie możemy, bo nie mamy jak. Okej, więc doszliśmy do drugiego miasta, Cherry Grove City, i ten oto przyjemny pan nas zaczepi i będzie nas molestował. Witaj, młodociany trenerze. Tak, to wszystko, ojejku, wszystko jedno, co on tutaj mówi. Mówi do nas, żebyśmy za nim szli. Więc zanim pójdziemy, on nas będzie molestował tak szybko, że nawet nie zauważymy. Dlaczego on się tak szybko porusza, zapytacie. A więc zaraz wam sam odpowiedział, ale ja wam powiem, bo ja już to grałem i wiem. Ten pan posiada coś, czego my nie mamy, czyli running shoes. Running shoes to buty, które pozwalają nam biegać, jak sama nazwa wskazuje. Chlebak służy do noszenia granatów. On nas tu oprowadza po całym mieście, pokazuje nam Pokemart, Pokecenter, drogę do następnego miasta, wybrzeże Kości Słoniowej, na którym siedzi grubas i blokuje drogę.
Nie no, żartuję. I tam dalej biegnie, biegnie, już nam ucieka, ale nie, on tu cały czas na nas czeka. A oto jego domek. I w tym domku sobie już zginie i nie będzie nam więcej przeszkadzał. Ale dostaniemy od niego running shoes i to jest trochę obrzydliwe, że dostaliśmy buty, w których on przed chwilą biegał. No ale cóż, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Więc mamy running shoes od starego gościa. I widzicie, pozwala nam to biegać. Kiedyś tam w zamierzchłych czasach, jak to jeszcze było na Game Boyu, trzeba było naciskać cały czas przycisk, żeby to działało, ale teraz już nie. Coś się stało, uwaga, to nasz biegający gość, którym <clears throat> udało mi się. Zapomniałem o jednej rzeczy, to jest kolejny prezent ode mnie, weź to! Dostaliśmy od niego mapę, dokładnie kartę mapy, którą możemy władować do naszego Pokegeara i wtedy Pokegear będzie wyświetlał mapę, która przyda nam się później do poszukiwania różnych miejsc. Na pewno się zgubimy nieraz, więc nie bójcie się. Okej, droga 30. W drodze 30 już nas coś zaatakowało, ale jak pięknie, pokonaliśmy go i dostaliśmy poziom. Czy to nie cudowne? Tabasco dostał poziom i na 7. poziomie zwiększyło mu się... Co mu się zwiększyło? O, max AP, atak, wszystko. Kochani, kochani, ale nie dostaliśmy nowego ataku, więc nowego ruchu. Ruchu takiego Michael Jackson move. Okej, tu znaleźliśmy Potion. Potion, który, jak już wcześniej zauważyliście, odnawia 50 naszego życia. I nasz Cyndaquil się cieszy. Tabasco już chce się wyrwać naprzód. Okej, widzę, że nosisz te running shoes. Pewnie super szybko się poruszasz, ale jak biegasz, to częściej natykasz się na Pokemony. Jak będę miał możliwość... O, to jest drzewo aprikornu. Ale nie możemy teraz, nie mamy w czego go wyjąć, więc wejdziemy do środka, a w środku, kochani, siedzi pan, który nam powie, że często przychodzą do niego ludzie, uważając, że to jest dom pana Pokemona. To nie jest prawda. On, naprzeciwko jego domu rośnie drzewko aprikornu i on nam da coś, w co będziemy mogli to zbierać, czyli opakowanie na, znaczy skrzynka na aprikorny. A co to są aprikorny? Aprikorny to są owoce, z których tworzone są pokebole. Jak z owoców tworzy się super ultra nowoczesną skrzynkę, w której można zmieścić 50-metrowego, nie wiem co, wielkiego Pokemona? Nie wiem, ale tak to wygląda w tym uniwersum. Z takich malutkich aprikornów w następnym mieście, do którego niedługo dojdziemy, będziemy mogli tworzyć najróżniejsze pokebole o różnych właściwościach. I jak już wcześniej mówiłem, jak mi się uda, to kupię coś, co się nazywa Repel. Repel pozwala nam odstraszać Pokemony, żeby tak często nie trzeba było ich ciąć tego filmiku, bo wiem, że to może być denerwujące.
Ale na razie nie mogę, więc będziecie musieli przeżyć troszeczkę jeszcze głupich walk. Okej, idziemy się musimy tutaj na górę, tu, o Jezu, znowu coś nas atakuje, ale jak zwykle wyszliśmy wygranie z tego. Okej, to jest kolejne drzewko apricornu, szybciutko ściągniemy z niego różowego apricorna, ile ja dobrze rozróżniam kolory. Tak, różowego apricorna. Jej! No i tacy zadowoleni, wsadzimy to sobie do naszej skrzyneczki na apricorny. Ja popędzimy tutaj do domku profesora Oaka i pana Pokemon. Ojejku, musisz być Niterusem. Wysłałem maila profesorowi Elmowi wcześniej. Tu pójdzie do lodówki i wyjmie piwo, które nas poczęstuje. Czy to piwo? Nie, to jest to, co chciał badać profesor Elm, a to jest dziwne, tajemnicze jajo. Nie, wygląda jak piwo. Pewno nie można znaleźć takiego jaja w Johto. Na pewno profesor Elm będzie mógł coś z niego wymyślić, a jest najlepszy, jeżeli chodzi o badanie ewolucji Pokemonów, to jest cytat ze sławnego profesora Oaka. Wracasz do profesora Elma, prawda? Proszę, twój Pokemon musi być bardzo zmęczony i dostaliśmy uzdrowieni o ciupinkę przez profesora, przez pana Pokemona. Profesor Oak nas wita i generalnie co robi profesor Oak we wszystkich grach? Daje nam Pokédex i to się właśnie stanie. Bo się zadziwi, że chodzimy z naszym bardzo rzadkim Pokemonem, tak jak chodzimy i dzięki temu będzie mógł nam dać Pokédex. A oczywiście Pokédex jest wymagany dla każdego trenera, żeby mógł robić swoje trenerowskie rzeczy i chodzić z nimi tam gadać do niego i generalnie bawić się. Profesor Oak. A! Wyglądasz na bardzo odpowiedzialnego. Chcesz mi pomóc? Widzisz, to jest najnowszy Pokédex. On automatycznie zapisuje wszystkie informacje odnośnie Pokemonów. To jest bardzo zaawansowana encyklopedia. Spotkaj wiele rodzajów Pokemonów i skompletuj Pokédex. Niterusie, mam wrażenie, że to nie ostatni raz się spotykamy i dostajesz mój numer, żebym mógł cię molestować w nocy. Ho, ho. Nie muszę skończyć z tymi żartami o molestacji. To nie jest śmieszne. To się czasem dzieje. Ci ludzie są potem skrzywdzeni. To jest paskudne. Puh, fu, brzydki Niterus. Okej, na czym ja tu jeszcze myślę? Nie no, <laughs> chyba wszystko mam. Pokédex, Pokemon, jajo, Apricorn. Nie, wszystko. Ruszamy dalej. Ale daleko nie zajdziemy, gdyż Profesor Elm, dzwonił nas profesor Elm. Halo, Niterusie? To koszmar, nie. Coś stało się strasznego. Musisz... Co mam zrobić? O nie. Proszę, wracaj tutaj szybko. Klik. Coś stało się strasznego profesora Elma, ale co to było? Dowiecie się w następnym odcinku. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Żegna się z wami Niterus. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Who's your daddy? Who's your daddy?